Ja cię kręcę. No jak ze skalpela. Zwróćcie uwagę, jak ona pięknie, precyzyjnie tarcza w tym wypadku Distar Colibri ucięła. Witajcie na kanale Tester Produktu. Ostatnio widzieliście tarczę z firmy Distar, ale model Termit. A dzisiaj pokażę Wam produkt, który jest mega już precyzyjny, ponieważ to już jest no zero przecinek osiem milimetra. Jest to tarcza z firmy Distar model Colibri na szlifierki maksymalnie tarczę siedemdziesiąt sześć milimetrów i pokażę Wam właśnie, jak ona tnie. Oczywiście, do czego one są w ogóle stworzone? To jak Wam wspominałem wcześniej na poprzednim nagraniu właśnie przy tarczy Termit, do takich precyzyjnych zastosowań, czyli na przykład y, chcecie, lub nie Wy, ale klient Wasz chciał wykonać y, z jednej płyty w miejscu, gdzie macie spłuczkę do ubikacji, y, z tej samej płytki mają być przyciski do właśnie tej spłuczki. No to tego rodzaju tarcze Wam właśnie pomagają do precyzyjnego wycięcia tego miejsca i stworzenie z tych elementów, które wytniecie z tej płyty, no zrobić przyciski. Ja Wam pokażę, jak ona tnie, czy jest faktycznie tak precyzyjna, jak o niej mówią. Pokażę Wam oczywiście teraz jeszcze z bliska, jak ona wygląda, co znajduje się w ogóle w środku, no i czy faktycznie jest też taka cieniutka. Po zakupie otrzymujecie taki produkcik. Otwórzmy sobie go. W środku znajduje się sama tarcza, tu mamy ją z tyłu z oznaczeniami i tu macie kod Q R, jeżeli chcecie więcej e, informacji, no to sobie smartfonem zeskanujecie. Dodatkowo oczywiście low vibration, czyli ma mniejsze wibracje, siedemdziesiąt sześć milimetrów, co już wspomniałem. Tak wygląda tarcza z firmy Distar model Colibri i coś, co jest tu bardzo dużym plusem, możecie na sucho nią ciąć. Jest to naprawdę super. Mamy te otwory, jak widzicie, kółeczka to też jest pewnego rodzaju chłodzenie tej tarczy. Nie mamy żadnych tutaj nacięć. To jest jedna z lepszych tarcz, które podobno bardzo fajnie tnie, coś jak Clean Cut, zero przecinek osiem milimetra. Mamy możliwość cięcia zwykłych płytek ceramicznych i gresu, co Wam oczywiście pokażę. Jest ona taka cieniutka, no naprawdę super to wygląda. Zatem teraz Wam pokażę, jak się tnie właśnie tą tarczą. Ok, teraz mamy Distar Colibri. Jak widzicie, te cięcia były z poprzedniego filmu, Która była, które były wykonane tarczą Distar Termit. A teraz będziemy cięli każdą z tych płytek, które widzicie. One były wcześniej wykonane w poprzednim filmie, którym widzieliście, którym testowałem tarczę Distar Termit. Tam było z, o grubości jednego milimetra, ale całkiem inny układ diamentów. A tutaj mamy pełny diament o grubości zero przecinek osiem milimetra i to już ma być tak zwany clean cut. Zobaczmy, ja tutaj nie mam nic, nie oszczyłem, nic na piaskowcu, zero. Po prostu jak wyciągłem z opakowania, tak będę teraz ciął. Pamiętajcie, robię to z ręki i najważniejsze też, żebyśmy mieli dobrą taką szlifiereczkę kątową. Dobra, tniemy od lewej do prawej. No tutaj mi zostawiło farbę, przyciąłem sobie zbyt ciężko. Wiecie co, ja sobie tą farbę jeszcze przetrę na tej kostce, bo mi się nie podoba. Już jest inaczej. Zobaczmy teraz. Tak, teraz jest lepiej. Ta farba przeszkadzała. No i też kwestia, o, lepiej tak górą. O. I później nacinacie i wracacie. Widzicie? Teraz jest clean cut. Patrzcie się, jaki tu błąd szedł. To pokazałem wam tak specjalnie w sumie, ale dobra, niech będzie na mnie. Ja jechałem z tej strony i głęboko. Pierwsze sobie nacinacie, a później możecie sobie wrócić. Macie piękne cięcie, tak zwany clean cut. Teraz kolejna płytka. Tu poszedłem troszeczkę źle, bo ruszyła mi się po prostu płytka. W tym miejscu szło prawidłowo. Jest ok. Dobra. Teraz kolejne. Tam mi się też będzie ruszać? Nie. Chyba, zobaczymy. No, ta jest akurat, mówię, twarda płytka, ale i tak dobrze poszło. I następna.
No tutaj to szczerze wyszło prawie idealnie. Raz, dwa, a tutaj ja cię kręcę, no pięknie. A, naj... a pamiętam, że z tą płytką zawsze miałem problem, z tą również, czasem z tą, z tą białą tutaj. Teraz zrobimy sobie cięcie na tej płytce, która potrafi często odszczerbywać. Tu na końcu mam, nie widzicie, ale to jest akurat po poprzedniej tarczy, która miała odpryski. I tniemy. <laughs> Ja, pięknie. Przecież to jest no pięknie. Nie wiem, czy widać. Widzicie cięcie? Przecież to jest naprawdę bardzo ładne. Tu również. Przecież to tylko padem przejedziecie i macie już gotowe. Widzicie, delikatnie tu coś jest, ale to kamera to powiększa czasem. Nie czasem, tylko w większości. No i tu macie to cięcie. Kurde, przeładnie. Ok, a teraz sobie utniemy wprost, wzdłuż. Wiadomo, to nie jest do takich długich też cięć, ale to jest jeszcze w miarę ok. Chcę Wam po prostu pokazać, jak tnie. Tylko pamiętajcie, z ręki, no jest to utrudnienie, bo ta jest to tarcza cienka, więc nie możecie zbyt głęboko wchodzić i później próbować się, wiecie, wyrównywać, bo Wam po prostu wykrzywi wszystko. Najlepiej nacinać i później na przykład wracać, albo po prostu przycinać sobie. To jest oczywiście moja opinia. Zwróćmy uwagę, jak będzie cięło. Pięknie. Tutaj miałem akurat za mało, więc mi tu urwało w danym momencie, ale do na przykład, no w sumie już to schodzą na przykład te odpływy liniowe pod skosem. Kurde, ale no patrzcie się, no. Przecież to jest... Naostrzy mi to? Chyba tak. Tu i tu, to jest to samo. No pięknie. A teraz Wam pokażę, co potrafi zrobić ta tarcza z płytką. Jeżeli mamy właśnie takie prowadzenie za pomocą jeszcze tego Dustera Roller siedemdziesiąt sześć, jak ta szlifierka nie ma takich uchyłów. No zwróćcie uwagę, ja za chwilkę Wam pokażę z bliska. Plus jeszcze odciąg jest.
Ja cię kręcę. No jak ze skalpela. Patrzcie się. No jak ze skalpela. Widzicie? <laughs> Bajka. No rewelacja. No każdy, który doczekał do końca, no widzi, że to jest po prostu bajka. Tutaj jak wychodziłem, to w tym jednym miejscu jest, ale to ja <laughs> widzę takie rzeczy, a tak to... Dlatego mówię Wam, jeżeli macie lub pracujecie już i zwracacie uwagę na mega detale, no to tarcza plus ta nakładka prowadząca i odciąg jeszcze, zwróćcie uwagę, to jeszcze macie te silikonowe takie włoski, które jeszcze pomagają, żeby jak najmniej się kurzyło. No to to wszystko Wam pomaga, żeby wychodził tak zwany taki clean cut. Ok, a teraz Wam pokażę na jeszcze innej płytce, też jest dość twarda, to jest gresówka, jak możemy użyć i no oczywiście jak pomaga taki odciąg mały do takich małych szlifiereczek, jest to Roller siedemdziesiąt sześć, no i też to umożliwia, że możemy też równo w miarę ciąć naszą płytkę. Oczywiście musimy wiedzieć, że też ten wąż nas, nam jakby nie było troszeczkę ciągnie czasem, musimy na to zwrócić uwagę. No ale chodzi też o to, żeby kurzu nie było. Włączmy sobie i tniemy. Pięknie to wyszło. Pokazałem Wam właśnie na koniec, jak użylibyście takich narzędzi, jak właśnie taka nakładka na, na szlifierkę. Zwróćcie uwagę, jak ona pięknie, precyzyjnie tarcza w tym wypadku Distar Colibri ucięła. Jeżeli macie tak naprawdę takie narzędzia, a nie z ręki, no to macie precyzyjne cięcie. Tarcza Colibri z firmy Distar moim zdaniem super tnie. Jeżeli chodzi o tego typu szlifiereczki do cięcia w takich trudno dostępnych miejsc, jest rewelacja. Oczywiście wiadomo, każdy z nas ma inną rękę. Znam ludzi, którzy są prawie trzydzieści lat na tym rynku tak zwanym budowlanym, wykończeniowym i im się tak ręka trzęsie, że wow. Um, u mnie jeszcze jest ok, <laughs> ale też jest kwestia też, jaką szlifierkę używacie, ponieważ kwestia wibracji, siły, mocy i tak dalej, żeby ona cięła dalej. Dobrze tnie, jeżeli chodzi w tym wypadku przy Metabo, ale jeżeli na przykład macie sytuację, że Wam się ręka trzęsie, to naprawdę dokupcie sobie takie urządzenie, taką nastaw, nakładkę i po prostu sobie precyzyjnie możecie równo ciągnąć tą szlifiereczkę z tą tarczą.
Jeżeli chodzi o mnie, moją opinię, no to super. No ja uwielbiam te tak zwane tarcze Clean Cut z firmy Distar. No po prostu to są moje jedne z ulubionych tarcz i to pod każdą postacią. Ale oczywiście tej nie znałem, teraz ją sprawdziłem i faktycznie, jeżeli robicie to precyzyjnie, e, skupicie się i robicie to płynnie, równo, ładnie, prosto, to macie naprawdę perfekcyjnie uciętą płytkę. Nawet mi się zdarzyło i specjalnie tego nie odcinałem. Pokazałem Wam pierwsze cięcie, jeszcze jak tu farba była i tak dalej. No w głąb za bardzo wszedłem, no nie pomyślałem o tym, że przecież to jest cieniutka tarcza, więc cieniutką tarczą nacinamy, nacinamy, więc każdy, który doszedł do tego końca, dotrwał, będzie wiedział, jak prawidłowo ciąć, a ten, który w trakcie przerwał, <laughs> no to będzie pewnie narzekał. No tak to już po prostu jest. Każdy, który szuka ważnych informacji, doczeka do samego końca danego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takich tarczach, które powstały właśnie z myślą, żeby ciąć jak najlepiej, żeby był tak zwany czyste cięcie, clean cut, żeby tylko tam delikatnie tylko padem sobie wyrównać i to wszystko. I to są właśnie tarcze siedemdziesiąt sześć na szlifierki tego typu, tutaj z dziurą dziesięć milimetrów. Oczywiście podlinkuję Wam tą tarczę z firmy Distar model Colibri, ale wiem, że będziecie pytać mnie, bo wiem o tym, o tą szlifiereczkę. Podlinkuję Wam również i tą nakładkę dla osób, które już nie mają zbyt takiej pewnej ręki. To nie jest śmieszne, po prostu tak czasem bywa, że praca no, budowlana, a raczej wykończeniowa, sama nazwa wskazuje, wykańcza zdrowie wykonawców. Więc naprawdę pomyślcie o czymś takim, a jeżeli nie chcecie lub już to posiadacie, polecam tą tarczę, tak zwany Clean Cut. Tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejne odcinki serii Tester Produktu. Trzymajcie się, cześć!